Witam, w tym filmie porozmawiam sobie o tym, jak komponować swoje posiłki, z jakich źródeł białka, tłuszczu i węglowodanów korzystać i jak w ogóle cieszyć się dietą. Także zacznijmy w ogóle od tego, że mamy trzy główne makroskładniki. Jest to właśnie białko, tłuszcze i węgle. Jak tutaj widzisz, tłuszcz ma tych kalorii dwa razy więcej. Co to znaczy? Że aby zjeść 900 kalorii, potrzebujemy dwa razy więcej białka lub węglowodanów niż tłuszczu. I czy to oznacza, że tłuszcz musimy totalnie wyeliminować ze swojej diety? No absolutnie nie. Tłuszcz będzie przede wszystkim regulować nasz układ hormonalny oraz będzie spowalniał opróżnianie żołądka. Dlatego na przykład po majówkowym grillu jesteś najedzony na następny dzień, bo było duże połączenie właśnie tłuszczu i białka. I właśnie do białka sobie teraz przejdziemy. Tak jak widzisz, ma tutaj 4 kalorie. Białko będzie to najważniejszy makroskładnik. Białko jest budulcem naszego organizmu, odpowiada za regenerację mięśni i oraz za efekt sytości. Białko również trawi się najwolniej ze wszystkich makroskładników. Dzienne takie zapotrzebowanie białka powinno wynosić około od 1,5 do 2,2 gramy na każdy kilogram masy ciała, czyli przykładowo osoba, która waży 100 kg, powinna jeść tego białka od 150 nawet do 220 gram dziennie. Węglowodany będą swego rodzaju paliwem dla mózgu, nerwów, mięśni i serca, a także źródłem niezbędnego dla układu pokarmowego błonnika. W połączeniu z białkami i lipidami węglowodany również pełnią funkcje budulcowe, czyli tak w skrócie węgle są po prostu, tak zwane węgle są paliwem dla naszego organizmu. I teraz tak, jakie są w ogóle źródła tych makroskładników? Także zaczniemy sobie od białka. Tak jak widzisz, mamy tutaj chude mięso, mielone mięso, nabiał, ryby, odżywkę białkową, jaja oraz strączki. I z tych właśnie źródeł białka chcesz korzystać w swojej diecie, żeby to dzienne zapotrzebowanie właśnie dobijać. Także mamy tutaj drób, czyli będzie to po prostu kurczak albo indyk, jakieś mięsa po prostu mielone, wołowina, wieprzowina, raczej chude. Staramy się, żeby gdzieś tam tego tłuszczu w tym mięsie nie było zbyt dużo. Jest to również nabiał, czyli wszystkie sery, skyry, tak teraz tak bardzo popularne, jakieś twarogi, jakieś chude serki, także jest tego po prostu teraz pełno, więc to białko z tego nabiału można fajnie sobie dobić tą dzienną właśnie podaż. Następnie są właśnie te chude ryby, tak jak tutaj zaznaczyłem, czyli to jakiś dorsz, jakaś miruna powiedzmy, jakiś sandacz, takie rzeczy, żeby tam było też samo białko i tego tłuszczu było po prostu minimalnie. Kolejna sprawa to jest właśnie odżywka białkowa, też w tych czasach mocno, mocno popularna, która jest fajnym gdzieś tam uzupełnieniem tej dziennej podaży białka, jeśli na przykład nie możesz tego dobić z takich powiedzmy normalnych produktów, które są gdzieś tutaj obok. Także białko w proszku też nie jest totalnie konieczne, ale jest fajnym dodatkiem na przykład, nie wiem, do owsianki, do naleśników, do jakichś gofrów, do jakichś dań w ogóle na słodko, czy nawet do szejka po prostu. Także to białko jest bardzo, bardzo wygodne. Następnie mamy jajka, także po prostu jajka są źródłem białka i tłuszczu, bo tak jak widzisz, tutaj też jajka się pojawiły w źródłach tłuszczu. Jedno jajko ma około 7 gram białka, Także jest to dosyć sporo. No i ostatnia sprawa to są właśnie strączki, czy jakieś groszki, fasole, ciecierzyce, takie właśnie rzeczy. Kolejna sprawa to są właśnie węglowodany. Umieściłem tutaj jeden obrazek, także będą to wszystkie swego rodzaju pieczywa, makarony, ryże, kasze, ziemniaki, bataty, owoce też się w to wliczają, czyli jakieś banany, które są po prostu jednym z bardziej kalorycznych owoców. Warzywa też się tutaj znajdą, także to są te źródła właśnie węglowodanów, jakieś płatki owsiane, kaszy manne, płatki, nie wiem, orkiszowe, także jest tego dosyć, dosyć sporo, głównie z tych właśnie źródeł węglowodanów chcesz skorzystać. Wiadomo, że źródłami węglowodanów są na przykład, nie wiem, jakieś ciastka, albo, nie wiem, jakieś paluszki, właśnie jakieś chipsy, no ale wiadomo, z tych źródeł raczej nie chcesz korzystać, chcesz je minimalizować w swoim systemie żywienia. I teraz przejdziemy sobie do właśnie źródeł tłuszczu, więc tak jak teraz widzisz gdzieś tam na ekranie, to są produkty, z których powinieneś korzystać. Oczywiście źródłem tłuszczu jest, nie wiem, na przykład olej, albo smalec, albo właśnie chipsy, albo jakieś paluszki, ale w nich znajdziemy tak zwane kwasy nasycone, które gdzieś tam powinny stanowić około 10% naszych dziennej podaży kalorii, czyli przykładowo powiedzmy osoba, która je 3000 kalorii, to z tych tłuszczów nasyconych może maksymalnie jeść te 300 kalorii, czyli to będzie około 33 gramy takich tłuszczów nasyconych. Tutaj widzimy tłuszcze jedno wielonienasycone i jedno nienasycone. Także mamy tutaj właśnie awokado, oliwę z oliwek, orzechy, czy jakieś migdały, właśnie pestki, pestki dyni, jakieś pestki słonecznika, takie rzeczy, masło orzechowe. I tutaj na przykład jest łosoś, czyli takie już tłuste ryby. No i tak jak wcześniej wspominałem, właśnie jajka, także to są te źródła tłuszczu, z których chcesz korzystać na co dzień. Nie chcesz gdzieś tam skorzystać z tych źródeł, których omówiłem wcześniej. I tam, gdzie występują to właśnie tłuszcze nasycone, no bo badania pokazują, że mają one gdzieś tam, powiedzmy, negatywny wpływ na nasz organizm. I teraz przejdziemy sobie do tego, jak w ogóle komponować swój posiłek. Wiem, że dużo ludzi ma z tym problem, dlatego tworzę tą lekcję. Jak to powinno wyglądać? Tak jak widzisz tutaj właśnie na ekranie, czyli mamy białka, tłuszcze, węglowodany plus owoce albo warzywa i taki posiłek da nam jakby maksymalną ilość sytości w danym posiłku, no i oczywiście nas też najbardziej odżywi. I teraz przejdziemy sobie do przykładu takich posiłków, żebyś po prostu wiedział przykładowo, jak to mniej więcej powinno wyglądać. I tak jak widzisz tutaj na ekranie, przygotowałem parę przykładowych posiłków. Także zaczniemy sobie od lewego górnego rogu. Mamy tutaj łososia, czyli źródło białka i tłuszczu. Mamy tutaj ryż, czyli źródło właśnie węglowodanów i mamy pomidory, czyli też źródło powiedzmy węglowodanów, ale chodzi tu bardziej o to, że jest to po prostu warzywo, także będą tam ilości błonnika, witaminy, także ten posiłek również nas nasyci na bardzo długo. Mamy tutaj połączenie właśnie tłuszczu i białka z łososia, mamy węglowodany z ryżu oraz z pomidora, no i oczywiście samo warzywo, jakim jest pomidor. Także tak może wyglądać Twój przykładowy posiłek. Może to wyglądać zamiast łososia. Łosoś jest dosyć drogi, też nie każdego na niego stać. Także może być jakaś chudsza ryba, na przykład jakiś, nie właśnie, jakiś sandacz czy jakaś miruna. Takie ryby, które są po prostu chudsze, ale do tego na przykład dodać sobie tutaj kapkę oliwy z oliwek, żeby tego tłuszczu się tutaj trochę znalazło i żeby właśnie spowolnienie żołądka, opróżnienie żołądka było troszeczkę wolniejsze. Kolejny przykład to jest, tak jak tutaj widzisz w lewym dolnym rogu, jest to właśnie makaron pełnoziarnisty, który ma więcej błonnika, który nasyci cię właśnie najdłużej. Chude mięso, mielone na przykład, bardziej z szynki, więc jeżeli wybierasz te mięsa bardziej tłustsze, to żeby one właśnie były w tej wersji powiedzmy odtłuszczonej. Mamy tutaj oliwę, no i mamy również warzywa na patelnię, czyli mamy znowu połączenie białka i tłuszczu z mięsa, tłuszczu z oliwy, węglowodanów z makaronu i białka również z i witamin i minerałów. Następnie mamy tutaj, to może być przykładowy posiłek, gdzieś tam taki typowo polski, czyli mamy tak, pieczywo, ale pełnoziarniste, które też również nasyci nas najdłużej niż na przykład pieczywo białe. Do tego mamy ser na kanapkę, lekki, który doda trochę właśnie smaku do tej kanapki. Mamy tutaj oczywiście szynkę i ser, czyli myślę, że gdzieś tam codzienne wybory Polaków. Ser może też być również otłuszczony, nie musi być. Mamy do tego jajka, czyli znowu źródło białka i tłuszczu i mamy na przykład rzodkiewki. To nie muszą być rzodkiewki, to może być jakikolwiek twój ulubiony owoc czy warzywo. Także tak mniej więcej może wyglądać też Twój posiłek. Kolejny posiłek, mamy coś bardziej słodkiego dla osób, które lubią słodkie i takim najlepszym sposobem na zabicie tej ochoty na słodkie jest po prostu dobrze przygotowana owsianka, która po prostu też nasyci nas na długo, no i tak jak powiedziałem, zaspokoi to uczucie na słodkie. Także mamy tutaj po prostu płatki owsiane, które zalewamy mlekiem czy wodą i je gotujemy. Robi się z tego taki ala budyń. Mamy fajnie przygotowaną owsiankę. Tylko problemem jest to, że dużo ludzi nie umie zrobić tej owsianki, także tutaj podaję Ci przykładowe produkty, które możesz wsadzić do tej owsianki, która stanie się już też pełnowartościowym posiłkiem. Także mamy tutaj dodatkowo skyra. Ja dałem waniliowego, no bo go po prostu uwielbiam, smakuje jak danio i też ma dużo białka. Także tutaj właśnie mamy źródło białka i węglowodanów, płatki owsiane również źródło węglowodanów i troszeczkę białeczka. No i do tego mamy truskaweczki jako źródło owoców i też minerałów i witamin, boróweczki, źródło polifenoli, które bardzo pozytywnie wpływają na nasz organizm. No i tutaj na osłodę jeszcze mamy tutaj gorzką czekoladę, czyli źródło tłuszczu oraz no trochę sobie jeszcze osłodzimy ten jeszcze zredukujemy tą pokusę na plus gorzka czekolada jest fajnym źródłem magnezu. Także mamy tutaj taki posiłeczek, taką owsianeczkę możemy sobie zrobić na noc, wstawić do, nie wiem, do pojemnika, do słoika i na następny dzień sobie ją wziąć do pracy czy do szkoły, także owsianeczka jest bardzo super wyborem. Kolejny przykład, tutaj troszkę zasłaniam, ale jest to po prostu zwykła pierś z kurczaka, ziemniaki, ogórek, jogurt naturalny oraz oliwa. Także taki powiedzmy polski obiad, tylko w takiej wersji fit. Także mamy znowu kurczaczka jako źródło białka, ziemniaki jako źródło węgla, oliwę z oliwek jako źródło tłuszczu, no i tutaj ogórek i ten jogurt naturalny jako taka ala mizeria, żeby gdzieś tam oszczędzić tych kalorii, nie dodając właśnie śmietany. Możemy troszkę dodać tej śmietany, ale nie tam gdzieś, nie wiem, dwie łyżki, tylko nie wiem, powiedzmy pół łyżeczki dla smaku i resztę zrobić to z jogurtem naturalnym. Wyjdzie taki fajny polski fit obiad, także tak może teraz wyglądać Twój następny niedzielny obiad. No i ostatni posiłeczek, mamy tutaj taki powiedzmy typowy posiłek też polski, czyli po prostu tosty, ale w takiej wersji wysokobiałkowej. I tak, mamy tutaj chleb tostowy, ale pełnoziarnisty, który, tak jak wcześniej wspominałem, nasyci nas na dłużej, no bo ma więcej ilości błonnika. Mamy tutaj mozzarellkę light, mamy chudą szyneczkę, mamy pasatę pomidorową i mamy ulubione warzywa. Ja tutaj dałem powiedzmy ogórka i pomidora. I taki posiłeczek też będzie bardzo spoko, bo też jakby powiedzmy zabije Ci tą ochotę na tosty, a tak naprawdę jesz tosty tylko w takiej wersji zdrowszej, które nasycą Cię na dłużej, więc myślę, że to jest też fajna opcja do uwzględnienia w swoim codziennym żywieniu. Więc myślę, że ten film mniej więcej zobrazował Ci, jak powinny wyglądać Twoje posiłki, a na koniec powiem Ci jeszcze, gdzie możesz mnie znaleźć. Także na Instagramie Mikołaj Zawadzki przez 2 i na końcu, na Facebooku Mikołaj Zawadzki, trener personalny Piaseczno. Na ekranie widzisz przemiany moich podopiecznych, a w opisie poniżej znajdziesz link do darmowej konsultacji, gdzie możemy omówić sobie, jak mogę Ci pomóc spełniać Twoje cele sylwetkowe oraz zdrowotne. Do następnego.